Witam w kolejnym odcinku Szkoły Partyzantów. Dzisiaj szybko chciałbym Wam przedstawić radio. Gdyby nie fakt, że jest to radio wyjątkowe, to by było zwykłym radiem. Dlaczego to radio według mnie jest wyjątkowe? Bo jest na korbkę, to znaczy zawiera dynamo. E, uwaga, prezentuję, o co chodzi. Odpalamy antenkę i szukamy. Jesteśmy w środku puszczy, może nie ma tutaj nic. A, a. No dobra. Trochę trzeba pokręcić. No dobra, żeby nas tu YouTube nie skasował za puszczanie muzy. Nie o to chodzi, chcieliśmy tylko zaprezentować. E, jest zakres fali krótkich, długich. E, e, wyłączamy na off. Na, jest latareczka. Oczywiście jak pokręcimy dynamem, to trochę lepiej świeci. Generalnie tak, co jeszcze jest? E, można podłączyć słuchawki i prąd zewnętrzny. Można tutaj dwie mm, bateryjki e, wrzucić. Dwa paluszki. E, słuchajcie, w ogóle dlaczego ja takie radio sobie sprawiłem? Mm, bo dużo manuali prepersowych mówi o tym, że powinno się mieć radio i powinno to być radio, które nie wymaga prądu. E, ale o co chodzi? Żeby sobie, jak jest kataklizm, jak przyjdą e, do Polski, jak, jak pojawią się zombie, e, jak będzie najazd czeskich agresorów, e, no to co, wyłączą nam prąd i będziemy sobie słuchać radia.
Nie do końca jest taka idea. Idea jest według mnie, według mnie taka, żeby słuchać komunikatów, y, ogłoszeń publicznych y, jakichś. Jeżeli na przykład nie będzie działała sieć komórkowa, a nadal będzie działało radio, no to możliwe, że przez radio będzie, będą podawane komunikaty e, o zagrożeniach, o tym, co się dzieje. Dodatkowo oczywiście posłuchać muzy zawsze warto, e, jak szczególnie jak się jest gdzieś z cywilami e, w takiej sytuacji, że e, morale są dosyć istotne. Także sprawiłem sobie takie radyjko, żeby to przetestować. No to dynamo nie napędza na zbyt długo tego radia, więc raczej trzeba założyć, że jak chce się przesłuchać godzinną audycję, no to ktoś musi być na stand-by'u i cały czas podkręcać. Mm, to radio firmy Cotton Traders yy, jest yy, liche i plastikowe i mam wrażenie, że może nie przetrwać yy, takich mocniejszych przygód. Jak dostaniemy w swoje łapy lepsze radio, to wam jeszcze pokażemy. Bardziej chodziło mi o tym, o technologię i też zastanawiam się, co wy sądzicie. Czy takie radio warto mieć w swoich zapasach ucieczkowych, w piwnicy na wypadek Anusza Widelec. Może znacie jakieś fajne inne tanie radia, które można by zaproponować naszym użytkownikom. Ale generalnie to sprawdza się, jakby idea tego, że nie masz prądu, a słuchasz nadal radia i masz jeszcze dodatkowo latarkę, jest mi jakby dla mnie ok. Więc polecam i dziękuję za obejrzenie tej szybkiej recenzji radia na korbkę. Mam nadzieję, że w komentarzach powiecie mi, co o tym sądzicie. Pamiętajcie o tym, jeżeli jesteście nowymi widzami, subskrybujcie nasz kanał na YouTubie, odwiedźcie nas na Facebooku, możecie też polubić nas na Instagramie. Tam różne informacje docierają i to, co tam publikujemy, czasami się różni, więc warto jakby te wszystkie kanały wspierać. Udostępniajcie nasze filmy na swoich wallach, na swoich Google Plusach, czykolwiek, czy czymkolwiek to tam jest. No i dziękujemy za oglądanie. Mam nadzieję, że yy, niedługo jakiś kolejny odcineczek obejrzycie. Na razie.